Jaki uchwyt na bidon do roweru wybrać? I o tym będzie w tym filmie też. Cześć, witam Was na nowej serii związanej z rowerami i będziemy robić upgrade roweru, czyli dodawać różne rzeczy do roweru Agnieszki, a potem może i do mojego. Więc zostańcie na filmie albo nawet na całej serii. Po kolei będziemy dokładali do niego różne rzeczy, żeby ten rower był troszeczkę bardziej funkcjonalny i przez dłuższą część roku można było z niego skorzystać w różnych celach. Nie tylko przemieszczania się z miejsca na miejsce, ale turystycznych czy zakupy. Dzisiaj będzie bidon i jak założyć uchwyt na bidon do roweru. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. Najlepiej pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jedyną rzecz, którą w swoim rowerze zrobiłem, to zamontowałem bidon, bo miał już powiedzmy wszystko, co powinien mieć. Natomiast lubię mieć miejsce, gdzie się trzyma wodę. I od tego samego zacznę z rowerem Agnieszki, czyli dzisiaj zamontujemy uchwyt na bidon. I co będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować troszeczkę sprzętu. Takie zamontowanie bidonu to niby wkręcenie dwóch śrubek. Taka jest prawda, natomiast nie do końca. Bo trzeba jeszcze je wyczyścić. Już wiemy, że śrubki wcale tam nie chcą wejść do środka. Gotowe. No dobra, to był żart. Naprawdę już wiem, że jedna śrubka wchodzi do połowy, druga ledwie do połowy. I teraz trzeba wydubać wszystko, co tam gdzieś jest i w tym momencie dopiero będzie można w jakiś sposób zabezpieczyć i wkręcić i przykręcić uchwyt na bidon. W tym celu mam trzy rzeczy. Wykałaczkę, jakby jakieś okruszki były, które trzeba wyskubać, szczoteczkę starą do zębów i waciki. Zobaczmy, co tam się dzieje. Wacik będzie lepszy. Brudne w środku. A teraz sprawdźmy śrubkami, zobaczymy, czy będą wchodziły śrubki. Ok, można wykręcić i montujemy uchwyt na bidon. Jeszcze przeczyścimy takim sprzętem. Trochę może to zakonserwuję też przy okazji. I wiecie, czego nie wziąłem? Tak myślę, że sprzęt będzie tutaj dorastał i będzie go więcej. Nie wziąłem noża do przecięcia trytytki, więc muszę wybrać się po nóż.
Nóż znaleziony. A propos tematu rowerowego, to być może w moich filmach będzie troszeczkę więcej inspiracji, żebyście się wzięli za swój rower i sobie go przygotowali, aniżeli z jakichś porad. Chociaż jak byłem w sklepie, kupowałem wszystkie rzeczy, to nawet zostałem przeszkolony, w jaki sposób zdejmować tylne koło od roweru. Jeszcze przedwczoraj nie wiedziałem, przed południem, jak zdjąć tylne koło od roweru, a po południu już wiem. W związku z tym będzie na pewno trzeba tą wiedzę zaraz wypraktykować przy jednym z następnych filmów. I trzeba udać się po klucz ampulowy, ale taki zaginany, bo tym prawdopodobnie nie dokręcę. Ale spróbujemy. A jednak się udało. Dokręcone. Pierwszy element w rowerze zrobiony. I zapraszam Was na następny film, kiedy zrobię coś następnego. A jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jaki uchwyt na bidon do roweru wybrać? Zapytałem się w sklepie, czy lepszy jest plastikowy, czy lepszy jest metalowy. Według panów ze sklepu lepszy jest metalowy, bo jeżeli na przykład kupię różnego rodzaju bidony, to mogę taki uchwyt zaadoptować. Przykładowo, jeżeli wkładamy ten bidon, jest luźny, ale bez najmniejszego problemu możemy to dogiąć i wtedy bidon będzie idealnie pasował. Lub rozgiąć, jeżeli następny bidon będzie trochę większej grubości. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy kupić plastikowy, czy kupić metalowy, to ja jestem przekonany do tego, że lepszy będzie taki właśnie metalowy, który można przygiąć, odgiąć, zagiąć i dopasować do naszego bidonu. Jak widzieliście, rower był oparty o altankę i po prostu dlatego, że nie ma nóżki. Ja nie cierpię, jak rower nie ma nóżki. Nie wiem, jak Agnieszka mogła 15 lat na tym rowerze jeździć, nie mając nóżki, żeby oprzeć ten rower. W związku z tym w następnym filmie zamontujemy nóżkę, na co już Was serdecznie zapraszam. A na sam koniec zapraszam Was na całą playlistę ze sprzętem o jednym filmie na temat roweru, który już był. Tu jest nasz najnowszy film, kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.